Jan zaprosił swoją matkę na obiad. Matka od dawna podejrzewała Jana o związek z współlokatorką, Ewą. Uznała, że wizyta na obiedzie może być świetną okazją na znalezienie dowodów na miłosną relację syna. W trakcie wieczoru bacznie obserwowała ich interakcję. Jan zauważył to, od razu domyślając się, nad czym myśli jego matka, więc zapewnił ją.
Mamo, wiem, co myślisz, ale zapewniam cię, Ewa i ja tylko mieszkamy razem.
Tydzień później Ewa mówi do Jana.
Od wizyty twojej mamusi na obiedzie nie mogę znaleźć tłuczka do ziemniaków. Czy myślisz, że mogła go zabrać?
Jan odpowiedział.
Cóż, wątpię, ale zaraz napiszę do niej list, żeby się upewnić.
Wyciągnął kartkę i pisze.
Droga mamo, nie twierdzę, że zabrałaś tłuczek do ziemniaków i nie twierdzę, że nie zabrałaś tłuczka. Ale fakt pozostaje taki, że nie możemy go znaleźć, odkąd byłaś na obiedzie. Pozdrawiam. Jan.
Kilka dni później Jan otrzymał list od swojej matki o treści.
Drogi synu, nie twierdzę, że śpisz z Ewą i nie twierdzę, że nie śpisz z Ewą. Ale fakt pozostaje taki, że gdyby spała w swoim łóżku, to już by znalazła tłuczek do ziemniaków. Pozdrawiam. Mama.
Optymista.
Szklanka jest w połowie pełna.
Pesymista.
Szklanka jest w połowie pusta.
Matka.
Dlaczego nie użyłeś podstawki?
Podekscytowany syn dzwoni do matki z informacją, że się zakochał i zamierza się ożenić. Dla zabawy proponuje.
Mamo, przyprowadzę trzy kobiety, a ty spróbujesz zgadnąć, którą z nich wezmę za żonę.
Matka zgadza się. Następnego dnia syn przyprowadza trzy kobiety do domu. Siadają na kanapie i rozmawiają z matką. Po kilku minutach syn mówi.
No dobrze, mamusiu. Teraz zgadnij, którą wezmę za żonę.
Matka natychmiast odpowiada.
Brunetka pośrodku.
Mamo, to niesamowite, masz rację. Skąd wiedziałaś?
Nie lubię jej.
W supermarkecie pewien mężczyzna zauważa kobietę z małą dziewczynką w wózku. Kiedy przechodzą przez dział z zabawkami, mała dziewczynka bardzo chce misia, ale kiedy matka jej odmawia, zaczyna krzyczeć. Kobieta mówi.
Małgosiu, mamy tylko kilka alejek do przejścia. Nie rób scen, niedługo będzie koniec.
W dziale ze słodyczami dziewczynka marudzi o cukierkach. Chwyta garść łakoci i wrzuca do wózka, ale kobieta spokojnie odkłada je z powrotem na półkę i mówi.
Małgosiu, nie płacz. Jeszcze dwie alejki i będziemy płacić.
Kiedy dochodzą do kasy, tym razem mała dziewczynka domaga się gumy. Ponownie łapie jedną, a jej matka znów odkłada ją na półkę i mówi uspokajająco.
Małgosiu, za pięć minut skończymy, wtedy wrócimy do domu i będziesz mogła mieć butelkę i miłą drzemkę.
Mężczyzna widzi to wszystko i jest absolutnie zdumiony niesamowitą cierpliwością matki wobec swojego krzyczącego dziecka. Po długim czasie kobieta wreszcie kończy zakupy. Idzie do samochodu i zaczyna pakować torby do bagażnika. Podpatrujący ją facet podchodzi do niej i pełen podziwu gratuluje.
Nie mogłem nie zauważyć, jak cierpliwa była pani z małą Małgosią. Była bardzo irytująca, ale zachowała się pani wzorowo.
Wtedy matka uśmiecha się i mówi:
Moja córeczka ma na imię Karolinka. Małgosia to ja.
Matka mówi do syna:
Synu, znalazłam prezerwatywy w twoim pokoju.
O, dzięki, babciu.
Dlaczego nazywasz mnie babcią?
Bo ja ich wczoraj nie mogłem znaleźć.
Trzech braci, którym wiodło się bardzo dobrze, chwaliło się prezentami, które przygotowali dla matki na urodziny. Pierwszy oznajmił:
Kupiłem Bentleya w prezencie dla naszej matki.
Drugi powiedział:
Wybudowałem dla niej wielki dom.
Trzeci z dumą rzekł:
Mam prezent, który przebije was obu. Pamiętacie, jak mama lubiła czytać Biblię? I wiecie, że słabo widzi. Więc wysłałem jej niezwykłą papugę, która recytuje całą Biblię. Duchowni w kościele uczyli ją przez dziesięć lat. Jest jedyna w swoim rodzaju. Wystarczy podać rozdział i werset, a papuga go wyrecytuje.
Wkrótce potem mama wysłała swoje listy z podziękowaniami.
Drogi Krzysiu, jestem za stara na podróże. Większość czasu spędzam w domu, więc rzadko korzystam z samochodu. Drogi Kaziu, dom, który zbudowałeś, jest za duży. Korzystam tylko z jednego pokoju, a muszę utrzymywać cały dom w czystości. Najdroższy Janie, świetnie trafiłeś z prezentem. Dziękuję. Ten kurczak był wyśmienity.
Rozmawia matka z córką.
Mamo, spotykam się z mężczyzną.
Z kim, kochanie?
Z Karolem listonoszem.
Z Karolem listonoszem? Ale on mógłby być twoim ojcem.
Ale mamo, wiek to tylko liczba.
Córeczko, chyba nie zrozumiałaś.
Młody mężczyzna udał się do supermarketu, aby kupić kilka rzeczy, kiedy zauważył starszą panią, która go śledziła. Myśląc, że to nic ważnego, zignorował ją i poszedł dalej. W końcu podszedł do kasy, ale ona stanęła przed nim i powiedziała:
Przepraszam, jeśli moje wpatrywanie się w ciebie sprawiło, że czujesz się nieswojo. Po prostu wyglądasz dokładnie jak mój niedawno zmarły syn.
Mężczyzna odpowiedział:
Bardzo mi przykro, czy mogę ci jakoś pomóc?
Właściwie tak. Kiedy będę wychodziła ze sklepu, czy może mógłbyś powiedzieć do widzenia, mamo? To sprawiłoby, że poczułabym się dużo lepiej.
Młody człowiek zgodził się, a kiedy kobieta odchodziła od kasy, zawołał:
Do widzenia, mamo.
Wyłożył produkty, kasjer nabił i mówi:
czterysta pięćdziesiąt złotych i trzydzieści dziewięć groszy.
Jak to możliwe? Przecież kupiłem tylko kilka rzeczy.
Twoja matka powiedziała, że zapłacisz za nią.
Kobieta wchodzi do sklepu i pyta sprzedawcę, gdzie znajdują się prezerwatywy w rozmiarze X L. Pracownik kieruje klientkę do odpowiedniego działu i wraca do swoich zajęć. Po dziesięciu minutach sprzedawca robi rutynowy obchód po sklepie i zauważa, że w dziale z kondomami dalej jest kobieta, rozgląda się, nuci pod nosem. Podchodzi do niej i mówi:
Czy udało się pani znaleźć prezerwatywy?
Tak, dziękuję.
Odpowiada kobieta, wskazując w kierunku półki z kondomami i wraca do przeglądania innych towarów, dalej nucąc pod nosem. Pracownik jest zdezorientowany i pyta.
A czy mogę pani jeszcze w czymś pomóc?
O nie, dziękuję, po prostu czekam, aby zobaczyć, kto je kupi.
Matka pyta synka.
Jasiu, myślisz, że jestem złą mamą?
Syn łapie się za głowę.
Mamo, mam na imię Bartek.
Małgosia miała trzech bardzo energicznych synów. Pewnego letniego wieczoru bawiła się z nimi w policjantów i złodziei w ogródku przed domem, kiedy jeden z chłopców zastrzelił ją, krzycząc:
Pif, paf! Jesteś martwa, mamo.
I matka upadła na ziemię. Ich sąsiad zza płotu obserwował to wszystko, a gdy sąsiadka nie podniosła się od razu, podbiegł, żeby sprawdzić, czy nie zrobiła sobie krzywdy przy upadku. Kiedy się nad nią pochylił, Małgosia otworzyła jedno oko i szepnęła do niego.
Proszę, nie wydaj mnie, to moja jedyna szansa na odpoczynek.